Siema. Tak wiele osób cytuje i nawiązuje do tego wersetu, w którym Paweł zabrania, czy też Pan, bo tak jest tam ujęte w niektórych momentach, zabrania kobietom głoszenia i nauczania, że w końcu odważyłam się zebrać myśli do kupy i wyrazić to w sposób klarowny. Po pierwsze, bardzo dużo ludzi się nad tym zastanawia, bardzo dużo biblistów, teologów głowi się nad tym, jak to zinterpretować. I w moim odczuciu, zresztą nie tylko moim, ja to powiem tak, że zobaczycie, że ma to sens. Więc wspomnę najpierw o czymś innym. Wspomnę o niewolnictwie. Więc jak ktoś czyta Biblię i zna, doszukał się i w Nowym Przymierzu, i w Starym, a zwłaszcza też dla nas jest dziwne, że takie rzeczy znajdują się w Nowym Przymierzu, odniesienie do niewolnictwa, ale takiego w rozumieniu bardzo dosłownym, że ktoś jest niewolnikiem i pracuje w czyimś domu na czyjąś rzecz, tak? Wydaje nam się to być tak bardzo dziwne, tak niezrozumiałe, chociaż niewolnictwo wcale nie aż tak dawno zostało zniesione i mało tego, w niektórych krajach nadal występuje, bo są niestety takie obszary, to jednak to odniesienie do niewolnictwa jest dla nas niezrozumiałe. Że jak to? To taki system ma być, że niewolnik ma pracować dla swojego właściciela, pana, tak jak dla Boga, bo tak gdzieś Biblia to umieszcza. Przyznacie, że to jest dziwne, tak jakbyśmy mieli, gdybyśmy mieli stosować Biblię, Nowy Testament bardzo dosłownie, no to myk, fuch, robimy niewolnictwo powrót, tak? Gdybyśmy mieli wyznawać zasadę, że to, co jest napisane, jest idealnym, modelowym wzorem. Tylko czy to ma sens? No zupełnie nie, bo gdy sięgniemy pamięcią do stworzenia świata, to tam Adam nie miał władzy nad Ewą. Ona była mu pomocą i hebrajskie słowo bodajże jest tam użyte ezer kenegdo, to jest słowo, którym sam Bóg określa się jako pomoc człowiekowi. Więc nie ma tu mowy o jakimkolwiek poddaństwie, bo idąc w tą stronę, doszlibyśmy do miejsca, w którym Bóg stałby się naszym niewolnikiem. Więc to jest bzdura. Natomiast wracając do wersetu, teraz o kobietach.
I niewolnictwo, jak i zakaz kobietom zabierania głosu wypływał z kulturowych warunków w tamtym czasie. W tamtym czasie niewolnictwo było powszechne, a i również podległość kobiet była tą kulturową, niestety, taką zakałą, bym powiedziała. I w kontekście, a pamiętajmy, że apostołowie, oni głosząc Ewangelię, szykowali się, że oni mają iść, ogłosić imię Jezusa na całym świecie, ludzie się nawrócą i zaraz będzie koniec świata, bo oni wzięli do serca to, że nie przeminie to pokolenie, póki się wszystko nie wykona. Więc tam było założenie takie, nie zmieniamy porządku świata, nie robimy żadnej rewolucji. Po prostu idziemy w świat, głosimy Chrystusa, ludzie się nawracają, wierzą, idą, Jezus przychodzi, bam, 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 idziemy do nieba, jest po krzyku, tak? Potem tam nowa ziemia, nowe niebo. Nie robimy, panowie, rewolucji. Taki był zamysł. Nie robimy, panowie, rewolucji. Więc zarówno dotyczące niewolnictwa, jak i statusu kobiet, Biblia nie robi rewolucji. Ona się wpasowuje w ten obraz. Dlaczego? Dlatego, że bardzo wielu ludzi przyzwyczajonych do tego schematu, w jakim funkcjonował ówczesny świat, poczułoby na myśl o tak gwałtownej zmianie, że kobieta jest równa mężczyźnie, tak gwałtowny opór i tak gwałtowny sprzeciw, że mogłoby się to przełożyć na to, że odrzucono by Jezusa. Gdyby ludzie, którzy mają niewolników, usłyszeli o tym, oczywiście też by były społeczne reperkusje, jeszcze gorsza próba zdławienia takich rewolucjonistów, którzy tutaj cały zastały porządek świata nam tu burzą, tak? Więc prawdopodobnie wynikało to stąd, że chrześcijanie w tamtych czasach nie chcieli powodować rewolucji. Oni nie chcieli robić zamieszania w sprawach, które nie są związane z najważniejszym elementem, czyli ze zbawieniem, z przyjęciem Jezusa i z przyjęciem synostwa, tego, że my jesteśmy synami. Nie do końca <laughs> zostało to zrozumiane z tym, że nie przeminie jedno pokolenie, bo to jest prawdą. W ciągu jednego pokolenia wypełniły się obietnice, wszystkie obietnice, jakie Bóg złożył w Biblii. Prawie, no oprócz tych końcowo związanych z powtórnym przyjściem Jezusa, tak? Natomiast Jezus już nas pobłogosławił, mamy uzdrowienie, mamy błogosławieństwo, zaopatrzenie.
Odnowienie relacji, uświęcenie, przebaczenie i tak dalej. To wszystko, o czym pisali prorocy przez Jezusa i w Jezusie i poprzez Jego śmierć, zmartwychwstanie i zesłanie Ducha Świętego się wypełniło. Nie w kontekście tego, że zaraz pójdziemy do nieba, tylko w kontekście, że mamy wszystko już w Jezusie, tak? Wszystko, co moje, jest twoje, tak jak powiedział Jezus w przypowieści o miłosiernym Ojcu. Moim zdaniem taki powinien być tytuł, o miłosiernym Ojcu, kochającym Ojcu, a nie o Synu. I teraz widzimy, że tam była jeszcze, ja to też w wielu miejscach czytałam, specyficzna sytuacja tego kościoła, do którego zwracał się Paweł, uspokajając kobiety, ponieważ one w tamtej społeczności zachowywały się w taki sposób dość, byśmy powiedzieli, nieokrzesany i dziwny. I chodziło też, ja myślę, że przede wszystkim o tym, żeby nie naruszać społecznego porządku, tak jak z niewolnictwem, tak ze statusem kobiet. Nie rozegrało się to tak, jak apostołowie widzieli, że to się tak rach, ciach, ciach zadzieje i w ciągu jednego pokolenia zawinie się cały świat. Dlatego też w czasie, jak Duch Święty przez setki lat praktycznie miał związane ręce, bo osoby, które były nim napełnione, zostały mordowane, po prostu mordowane. Kościół katolicki wymordowywał ludzi napełnionych Duchem Świętym w większości znakomitej i uniemożliwiał odbieranie, może odbieranie to odbieranie, ale realizowanie dalszego prowadzenia, bo my Ducha Świętego dalej mamy i On ma nas dalej prowadzić i On dalej zsyła objawienia. To nie jest tak, że Biblia się zakończyła. Tamte elementy takie, słuchajcie, porządkowe dotyczyły tamtego czasu. Teraz w ludziach napełnionych Duchem Świętym Bóg dalej działa, Duch Święty dalej działa i prowadzi swój Kościół i prowadzi i rozwija królestwo. Dlatego my musimy iść z Duchem Świętym, trwać w społeczności, aby też odbierać przesłanie, które Bóg ma aktualne do naszego czasu. I jeżeli już mówimy o tym, do czego zmierza ten werset, który tutaj ten oto człowiek, Arek D. przytoczył jako taki przytyk do mnie, to chodzi tutaj o to, że jeżeli już kobiety miały ten zakaz w tamtym czasie, to dotyczył on zgromadzeń i nabożeństw. A ja, będąc na TikToku, nagrywając się, nie jestem ani na zgromadzeniu, ani nie jestem na nabożeństwie. Mało tego, Biblia mówi o tym, że kobiety głosiły dobrą nowinę.
Są wymienione osoby, wystarczy się wczytać i troszeczkę zagłębić w temat. Nakaz ewangelizacyjny, nakaz głoszenia ciąży na wszystkich, nie tylko na mężczyznach. Więc jeżeli ten werset miałby być w jakikolwiek sposób odniesiony do rzeczywistości, chociaż nie jest, nie powinien, powiem tak, jest, ale nie powinien, bo to jest już nieaktualne przesłanie do Kościoła, to tu chodzi o to, że w ogóle to nie dotyka sytuacji tiktokowych, bo to jest zwykłe głoszenie Słowa Bożego, do czego każdy chrześcijanin jest nawrócony. Natomiast żyjcie z Duchem Świętym i odbierajcie aktualne